Szczęść Boże! We wczorajszej Ewangelii słyszeliśmy słowa Jezusa o upomnieniu braterskim. Jesteśmy zaproszeni przez naszego Pana, aby upominać tego, kto przeciw nam zawini. Ale też Jezus w tym samym fragmencie mówi o tym, że jeśli zgodnie prosimy we wspólnocie, chociażby modląc się we dwójkę, to Pan wszystkiego nam udzieli, bo jest Jemu miła taka modlitwa. Bracia i siostry, czy mieliście może kiedyś takie odczucie, przekonanie, że wasze modlitwy nie są wysłuchane, jakby był pewien mur między Bogiem a nami? Może właśnie przyczyną takiego odczucia i takiego stanu rzeczy jest to, że nie trwamy w jedności na różnych płaszczyznach. Może to jest brak jedności z papieżem, chociażby nadmierna krytyka jego osoby, złe mówienie o następcy świętego Piotra. Może ten brak jedności związany jest z relacjami w rodzinie. Może są chwile, dni, gdzie nie rozmawiamy ze współmałżonkiem, może żyjemy w jakimś stałym poczuciu żalu wobec chociażby swoich dzieci, wnuków. Może brak jedności dotyczy relacji w pracy, relacji z przyjacielem, przyjaciółką. Może on być związany nawet z relacjami w parafii czy we wspólnocie albo grupie modlitewnej. Nie możemy na kogoś życzliwie patrzeć, czy nawet nie chce nam się z kimś rozmawiać. Zapraszam do tego, abyśmy modlili się za te osoby, z którymi nie trwamy w jedności. Ktoś kiedyś pięknie powiedział, że jeśli modlę się za osobę, której nie potrafię przebaczyć, to znaczy, że już zaczął się proces przebaczenia. Pamiętajmy, że dobra nowina jest naprawdę bardzo cenna, bo Jezus mówi, że jeśli trwamy w jedności, jeśli przebaczamy, to wszystkiego użyczy nam Jego Ojciec, który jest w niebie.